Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry pod tytułem GTA San Andreas DYOM Misje Projektantów. Dzisiaj nadszedł czas na to, abyśmy sobie zakończyli trzeci sezon z Żywych Trupów od pana Swaya. Historyjka, która opowiada oczywiście o przetrwaniu poszczególnych osób w klimacie apokalipsy zombie. Nasza droga w czasie tej serii generalnie była długa z tą całą historyjką, która dzieliła się aż na trzy sezony. W pierwszym sezonie rozpoczęła się cała apokalipsa. Nasz bohater oczywiście przeżył dwie zdrady, najpierw swojej dziewczyny, później swojego najlepszego przyjaciela, który go uratował pod koniec tej historyjki, oczywiście kosztem ręki tytułowej postaci. Ale ostatnia scenka też sezonu pierwszego pokazuje, że chyba ta ich przyjaźń nie do końca się tam odrodziła. Drugi sezon oczywiście skupił się na tym, że wcieliśmy się w postać Barry'ego. Ucieka on tak naprawdę z płonącej bazy wojskowej, no i znajduje pewną osadę przetrwańców, zaprzyjaźnia się z jej ważnymi członkami, m.in. z Paulem, Steviem. Również powraca John, co ciekawe, który jednak uchodzi z życiem w czasie tej, gdy płonęła tam ta cała baza wojskowa. I oczywiście tamten sezon się skończył, z tego co pamiętam, tym, że była nadawana pewna wiadomość przez radio, ale co z tego wynikło, nie wiadomo. No i oczywiście trzeci sezon, który nas przeniósł daleko w przód, jeżeli chodzi o czas. Zmienił się wygląd osady, zmienił się wygląd też farmy Josepha, wiele obiektów nowych zostało wprowadzonych, chyba został też klimat nawet podrasowany, no i nieco inny wygląd tych całych szwendaczy oraz oczywiście tytułowego bohatera bez ręki. Zakończymy sobie dzisiaj oczywiście sezon 3, jak mówiłem, epizod 4, który składa się, no misja składa się, będzie to trzyczęściowa misja, epizod 4 oczywiście składa się z dwóch części, ale oczywiście ten plusik jest bardzo ważnym dodatkiem fabularnym do tej misji. Tyle tytułem dłuższego wstępu dzisiaj wyjątkowo i zaczynamy pierwszą część sezonu, epizodu czwartego z Żywych Trupów sezonu trzeciego. Widzisz gdzieś ich? Tam jacyś idą. Zabij grupę bandytów. Dobra, czyli tym razem zaczynamy od wcielenia się w postać Beth. Tak, wcieliliśmy się w tą postać na początku tak naprawdę sezonu trzeciego. Po co ich zabijałaś? Mogli nas doprowadzić do ich bazy. Zabili pułkownika. To ja zabiłam ich. Ech, wracajmy lepiej do Palmdale. Wsiądź na motocykl i wróć do Palmdale. Dobra, Steve w takim razie ruszaj i ruszamy oczywiście, mamy blisko. Tylko niech jakoś się przecisnę przez to nietypowe zabudowania. No i wracamy oczywiście do naszej znajomej bazy.
No i jak? Zdziałaliście coś? Zabiliśmy trzech z tamtego gangu. Mogli nas doprowadzić do ich bazy, a ona ich zabiła. Nie ma co ryzykować, trzeba poczekać na Johna. A gdzie on w ogóle pojechał? Na farmę Josepha w sprawie tych zapasów. Gdzie idziesz, Beth? Zostaw ją, przeżywa śmierć pułkownika. Nic dziwnego, był dla niej kimś ważnym. Mam nadzieję, że jest ci teraz lepiej. Ty i John nauczyliście mnie dosłownie wszystkiego. Będę wam wdzięczna do końca życia. Się tam nie popłacz, dziewczynko. Coś mówiłeś, skurwielu? Nic nie mówiłem. Albo powiesz, gdzie macie bazę, albo cię zadźgam, skurwielu. Co ty mi zrobisz? Razem ze Steve'em i Paulem ciebie zapierdolę. A co będę miał z tego, jak wam powiem? Wypuścimy cię. No dobra, więc posłuchaj. Dobra, misja wykona na szacunek plus, a zatem posłuchajmy, co ten gościu ma nam do powiedzenia. Czas na drugą część. I co mu wtedy powiedziałaś? Że go wypuszczę. No to się przeliczył. Nie sądziłem, że tak łatwo powie, gdzie jest baza. No od paru dni nie jadł, ani nie pił. Sam bym tyle nie wytrzymał. No to jak, najeżdżamy dzisiaj na bazę? Coś ty, nie damy im rady we w trójkę. Przecież widzisz, jacy to idioci. Mamy lepszy sprzęt od nich. Musimy poczekać na Johna. Nie musimy na nikogo czekać. Jedziemy teraz. Mam złe przeczucia, ale dobra, weźmy sprzęt i rozpierdolmy ich. Za pułkownika. Chwilę później.
No, czyli chyba ten koleżka już skończył swoją karierę. A my teraz musimy się zająć resztą jego kumpli, chociaż... Co do kurwy! Wysiadać z łapami w górze, inaczej was rozjebiemy! Jakiś czas później. A teraz morda w kubeł i słuchać. Witajcie! Jesteście z obozu Johna. Wszystkich was przejrzałem. Ale to nie ze mną będziecie rozmawiać. Szefie, zapraszamy. O proszę, Wiktor, który współpracuje z Henrym. Jebane kurwy. Kim oni w ogóle do jebanej kurwy są? To ludzie z obozu Johna. Ty na prawo, skurwysynku, lepiej powiedz, gdzie jest John. Nie. Mało gadatliwy ten zażygany śmietnik. No to będzie trzeba kogoś odpierdolić. Ja bym na lewo tego brudasa zajebanego odstrzelił. Albo tą jebaną sukę na środku. Ta na środku ja bym ruchnął. Ty tam bambusie jebany sklej pizdę lepiej, bo ciebie odjebiemy. Spokój, kretyni jebani. Muszę pomyśleć. Wybór był ciężki. Ale to ty się dzisiaj pożegnaj z tym światem. Kto to był? Misja wykonana, szacunek plus. Możliwe, że tego się za chwilkę dowiemy. Przejdźmy w takim razie do epizodu z plusem. A zatem zobaczmy. W końcu pojechali. Weź to zbieraj szybciej. Koniec tej jebanej roboty za pierdolone dwa kawałki chleba. W sumie to dużo tych zapasów nie mieli. Dobra, szybko, zaraz tu wrócą.
Ty, a co z tamtym? Chuj z nim, najwyżej go oskarżą, ze wszystkie zapasy wpierdolił. Dobra, możemy spierdalać. Dobra, w porządku. Misja wykonana, szacunek plus, a zatem pora przejść do podsumowania. No dobrze, w porządku, a zatem na sam początek pomówmy sobie o plusach tej misji. Po pierwsze, podobała mi się pisownia, jaka została tutaj zastosowana. Praktycznie brak, szczerze mówiąc, błędów jakichś takich widocznych. Nie miałem żadnych problemów, żeby czegoś nie rozczytać z powodu błędów w pisowni. Według mnie ona stoi tutaj na całkiem zadowalającym poziomie. Biorąc też pod uwagę, ile dialogów się tutaj przewinęło, to według mnie było tutaj w porządku. Kolejna sprawa, klimat mi się podobał tej misji. Zastosowanie generalnie dwóch różnych takich pór dnia, bardziej taka poranna jedna, a druga taka bardziej nocna. I przede wszystkim pogoda, jaka została tutaj zastosowana. Ona tutaj to fajne wrażenie wizualne robi i to mi się tutaj generalnie podoba. Audio, które w mojej opinii jest w porządku, takie standardowe, chociaż nie ukrywam, że już troszeczkę zaczyna mnie ono nudzić. No jednak już je tak naprawdę słucham aż 3 sezony i przez wiele tak naprawdę odcinków, więc jeżeli by kiedykolwiek jeszcze powstał sezon 4 z Żywych Trupów, to ja osobiście bym wolał, aby ono zostało tak naprawdę odświeżone i zamienione już na coś innego, szczerze mówiąc. A fajnie by było tak naprawdę, gdyby każda misja zawierała z danego epizodu różne nawet audio, które byłoby ciekawie dobrane. To myślę, że byłoby całkiem interesujące, ale to już bardziej rada jest na przyszłość, o ile w ogóle będzie przydatna. Kolejna sprawa, podobały mi się tutaj bardzo liczne dyskusje, muszę przyznać, które przedstawiały nam takie dosyć różnorodne wątki, zwroty akcji, ale przede wszystkim, szczerze mówiąc, ich mi się nawet styl podobał tak naprawdę, bo jest w nich coś, muszę przyznać, ciekawego, no i mają pewien charakter, no i one odbywały się pomiędzy bardzo różnorodnymi, muszę przyznać, postaciami, których było tutaj wiele wprowadzonych i to mi się tak naprawdę w tej misji też podobało. Kolejny plus to zbudowanie tej oczywiście bazy standardowej, no i takie drobne pojazdy widziałem również w tym miasteczku, tam na obszarze bardziej dalej. To też myślę, że mogę podłączyć jako taki pozytyw, bo to zawsze te miejscówki się lepiej dzięki temu prezentują. No i wydaje mi się, że ostatnim z takich najbardziej widocznych plusów, no to autor takie całkiem ciekawe kamerki nawet wprowadza, szczerze mówiąc, te cutscenki się prezentują, muszę przyznać, interesująco, mają ten jednak swój charakter w poszczególnych momentach i to mi się akurat tutaj podobało. Jeżeli chodzi jednak o wszystkie pozytywy tej misji, to będzie na tyle, a teraz przejdźmy sobie do drugiej strony medalu. No zatem jeżeli chodzi o minusy z mojej perspektywy tej misji, no to pierwszą taką rzeczą, która mi się tutaj mało podobała, jest to, że zasadzka urządzona przez Beth i Steve'a nie jest tak do końca rzetelna, szczerze mówiąc, bo ich miejscówka mimo wszystko jest za bardzo widoczna tak naprawdę z tej ulicy, z perspektywy tych trzech bandytów, no i mogli ich dużo wcześniej tak naprawdę zauważyć. Uważam, że szczerze mówiąc to miejsce może powinno pozostać podrasowane obiektami, żeby nie było tego błędu. I szczerze mówiąc to się też powiązuje z tym następnym takim minusem, który mi się tutaj mało podoba. No uważam, że niektóre miejscówki mogły zostać jeszcze lepiej przygotowane. Miejsce tej zasadzki tak naprawdę, obszar tego dachu, ale zasłonić również te wady z tymi lampami, o których kiedyś tak naprawdę wspominałem. No i wprowadzić jeszcze więcej pojazdów i obiektów również na tym obszarze, a nie tylko w środku miasta.
Brakowało mi również w tym miejscu tak naprawdę, gdzie schwytali tych bohaterów później, tam też można było jeszcze lepiej podrasować tamto miejsce, ale przede wszystkim miejscówka w ogóle Henry'ego i Victora. Tamta baza w ogóle tamtych dwóch postaci powinna zostać dużo lepiej przygotowana. Nie tylko postawić na naszą bazę oraz w środku miasteczka, ale generalnie na otoczenie również przeciwników, które mogłyby się tutaj interesująco według mnie prezentować. Niestety z tego co zauważyłem, autor nie ukrywa aktorów z poprzednich tak naprawdę momentów. Pierwszy taki błąd może się pojawić po tej zasadzce. Kiedy wsiadamy na motor, no i jedziemy teoretycznie do naszej bazy, jednak można zauważyć tak naprawdę, że Scott tutaj, to znaczy nie Scott, tylko Steve, myli mi się po prostu ta postać, ponieważ z takim samym skinem oczywiście występował u Stewarda, ale można zauważyć, że po prostu Steve nie został tutaj ukryty i tak samo jest też w jednej cutscence z Beth. Kiedy ona podchodzi właśnie porozmawiać z tym bandytą, to można dostrzec w prawej części tak naprawdę tamtej scenki, że Beth jest też zdublowana. To jest bardzo mało widoczne, ale takich błędów nie powinno według mnie tutaj być. Nie powinno być żadnego prawdopodobieństwa, że zobaczymy po prostu zdublowanych aktorów. I według mnie no to powinno zostać poprawione. Przejdźmy sobie teraz do drobnostek. Nie podobało mi się raczej w tej misji też to, że każda z tych części zaczyna się o tej samej godzinie 8. Pierwsza część zaczyna się o 8, no to druga powinna się raczej zaczynać o tej 9, 10. Tamta trzecia część to właśnie lepiej by było, gdyby ona chyba się zaczynała bardziej o 11 czy 12, czyli tuż po tym, jak oni odjechali tak naprawdę z tej bazy, żeby te godziny były jednak różne, no i żeby to było jednak mimo wszystko bardziej rzetelniejsze. Zdarzyło mi się czasami też tak, szczerze mówiąc, kiedy analizowałem tą misję, że na początku, gdy zaczyna się część druga, to niektórzy ci aktorzy mogą po prostu wybiec z obszaru kamerki, a to wynika prawdopodobnie z tego, że jest tutaj umieszczony aktor, który ma natychmiast zginąć, no i ci aktorzy po prostu z tej cutscenki będą sprawdzać, co się z nim tak naprawdę stało, więc tamtego aktora, szczerze mówiąc, bym nawet usunął, szczerze mówiąc, z tej drugiej części, żeby w ogóle nie było takiego tutaj problemu. No i uważam również tak naprawdę, że te animacje rozmowy, które pojawiły się na początku części drugiej, no takie są zbyt niejednakowe, raczej bym tutaj jeszcze bardziej różnorodne wprowadził. No i animacje by się przydały tym trzem tak naprawdę głównym bohaterom, kiedy zostali schwytani, bo oni sobie tak stoją tam na spokojnie, a raczej lepiej by było, gdyby mieli podniesione ręce, gdyby byli tak naprawdę pod widoczną jakąś presją. To by moim zdaniem ten moment by się jeszcze lepiej tutaj prezentował, konkretnie aktorzy na tych cutscenkach w takich momentach. No i przejdźmy sobie jeszcze do kolejnych spraw. Zauważyłem, że tutaj autor stosował takie charakterystyczne przerwy z użyciem teleporta gracza, chociaż w mojej opinii tak nie do końca jest to dobrze stosowane. Jednej mi brakuje, kiedy tak naprawdę ci trzej bohaterowie odjeżdżają z ich bazy pojazdem. I ona wtedy właśnie powinna się pojawić po tym, jak cutscenka właśnie nam pokazuje, że oni odjechali, ponieważ no W czasie tamtej jeszcze cutscenki, gdzie jest ukazywane martwe ciało tego bandyty, no oni w tym czasie nie zdołaliby tutaj przebyć aż takiej odległości, więc tam takie coś moim zdaniem powinno się pojawić. No i jeszcze jedna taka za wcześnie się pojawiła. Ona powinna się pojawić po tym zdaniu chwilę później, ponieważ no tam taka scenka ukazuje nam jednak to, że ta pora dnia się nie zmieniła, mimo że cutscenka nam mówi, że rzeczywiście tak jest, więc tutaj jeszcze bym takie drobnostki małe poprawił na przyszłość. No i jeszcze przejdźmy sobie do zakończyć misji, a konkretnie o postaci, które kończyły nam misję, kiedy się wyświetla misję wykonana szacunek plus, to tam w jednym momencie na końcu drugiej części pojawił się gościu z koktajlem Mołotowa i tych koktajlów Mołotowa jest ponad 9000. Nie powinno według mnie czegoś takiego tutaj być. A jeszcze był właśnie ten epizod z plusem, to tam właśnie pojawił się tym razem ktoś ze skinem CJ'a tak naprawdę. A my powinniśmy tam misję skończyć, szczerze mówiąc, ze skinem tego Jasona najlepiej, jako ten Jason właśnie w tamtej bazie i to by było według mnie w porządku, a nie jako CJ gdzieś w oddalony znacznie od tej generalnie bazy. Więc tutaj jeszcze też bym tu dopracował. No i jeszcze przejdźmy sobie do ostatnich spraw. Chodzi mi konkretnie o trzecią część tej misji, epizod z plusem, który w mojej opinii trwa około 45 sekund. No i szczerze mówiąc, tam był potencjał, który według mnie no został trochę zmarnowany, bo ja tam myślałem, szczerze mówiąc, nie ukrywam, że poznam generalnie, co się na przykład dzieje tak naprawdę u Johna. Bardzo byłem ciekaw tak naprawdę, jak rozwiąże się jego sprawa z tym, że zabił właśnie ważnego człowieka dla Josepha. No i co z tego tak naprawdę wyniknie? Na to tak naprawdę bardzo czekałem, a nic nie dostałem kompletnie odnośnie tej sprawy. Bardzo byłem też ciekaw, co będzie z tymi trzema bohaterami, a nic kompletnie też z tego nie dostałem. Co na przykład słychać jeszcze u Henry'ego, u Wiktora. Można było się tutaj naprawdę przenieść do życia różnych postaci tak naprawdę i stworzyć bardzo ciekawe, interesujące wątki. A zamiast tego dostaliśmy tutaj część, która trwała tylko 45 sekund, szczerze mówiąc, i nie zostało w niej zbyt wiele powiedziane, więc ja uważam, nie ukrywam, że po prostu tutaj potencjał był dla mnie zmarnowany i szkoda, bo naprawdę tutaj można było stworzyć coś bardzo interesującego. No i fabuła jeszcze tej misji mogłaby być odrobinę lepsza w mojej opinii. Zabrakło mi ciekawych wątków na początku misji, tam jest tylko krótkie wprowadzenie, nawet bardzo krótkie wprowadzenie, ale miało jednak jakąś podbudowę tak naprawdę z poprzednich części, więc tego akurat nie zaliczyłem wyjątkowo jako minus, ale tam można było stworzyć jeszcze coś bardzo interesującego. Można było jeszcze stworzyć właśnie przesłuchanie tego bandyty nawet, pokazywać jego na przykład, nie wiem, emocje, pewność siebie, jak próbuje coś może bajerować, jak może dochodzi do jego śmierci, to mógł być ciekawy moment, ale przede wszystkim ta trzecia część z tym plusem miała w sobie potencjał tutaj na coś jeszcze bardzo interesującego, na bardzo interesujące wątki. I tego mi tutaj zabrakło.
No i ogólnie, szczerze mówiąc, no misja jest monotonna dla mnie, ona polega tak naprawdę tylko na czytaniu cutscenek, szczerze mówiąc. No tyle, że te cutscenki są jednak różnorodne, mamy tutaj dosyć różnorodne te dyskusje, różnorodne dosyć zwroty akcji, to mi się tutaj podoba, ale wolałbym zobaczyć coś innego poza tak naprawdę czytaniem tych, szczerze mówiąc, cutscenek. No i misja jest, szczerze mówiąc, jak mówię, prosta, krótkie wprowadzenie tak naprawdę, pojedź, no i szczerze pooglądaj sobie wiele cutscenek, no taki jest tak naprawdę tutaj schemat. Nie ma tak naprawdę tutaj rozgrywki. A chciałbym zobaczyć tutaj oprócz tych dyskusji różnorodne zadania do wykonania. I to nie musi być akcja, można tutaj kombinować naprawdę z wieloma sprawami, gdzie nawet nie będzie ani jednego wystrzału z karabinu, aby te polecenia były po prostu tutaj różnorodne. A takie da się tutaj stworzyć, ponieważ wiele misji to generalnie tutaj pokazało. I jeżeli chodzi ogólnie o moje wszystkie argumenty, to jest wszystko. Przejdźmy sobie do końcowych słów. No dobrze, w porządku, a zatem nadszedł jeszcze czas na moje końcowe słowa. Co tutaj mogę powiedzieć? Szczerze mówiąc, no dla mnie taką zastanawiającą kwestią było to, na jakim poziomie się zaprezentuje ta misyjka. No biorąc jednak pod uwagę to, że autor miał trochę przerwy, no i że jednak ostatnia misja była na solidnym poziomie i biorąc też pod uwagę, jaka może być dyspozycja autora, no to wydawało mi się, że ta misja nie będzie aż tak dobra jak tamta poprzedniczka. Nie była, szczerze mówiąc, aż tak dobra, ale uważam, że jest całkiem mimo wszystko przyzwoita. Mamy jednak tutaj 7 minut konkretnych spraw, to nie jest aż tak mało, szczerze mówiąc. Autor postarał się o ciekawe, muszę przyznać, wątki, o ciekawe dyskusje. No i ta misja nie ma aż tak wielu jednak błędów, szczerze mówiąc. I to mi się akurat tutaj podoba. Moja ostateczna ocena tej misji wynosi 3 gwiazdki. Jestem skłonny dać tą ocenę, chociaż zdaję sobie sprawę, że tutaj opinie mogą być podzielone, bo to jest taka misja zdecydowanie innego typu, które generalnie się bardzo różni, szczerze mówiąc, od tego, co widzimy zazwyczaj na moim kanale. Misja w pełni oparta na dyskusjach, więc szczerze mówiąc, tutaj wolałbym, jak powiedziałem wcześniej, różnorodne zadania do wykonania tak naprawdę. No i jest to jednak misja, która dużo bardziej pasuje tak naprawdę do Mission Packów, a nie, szczerze mówiąc, jako pojedyncza misja w serii Misje Projektantów, ale skoro autor chciał, żebym ocenił pod tym kątem, to tak zrobiłem. Dobrze, dzięki za uwagę, to jest wszystko ode mnie. Piszcie śmiało, co wy sądzicie o zakończeniu trzeciego sezonu z Żywych Trupów. A ja was bardzo serdecznie zapraszam na przyszłe materiały. Jutro z historii wlatuje kolejny odcinek z historii GTA Pieniądze to nie wszystko. W obecnej chwili trzymajcie się i życzę wam spokojnego dnia lub wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Siemaneczko!